Siema, dzisiaj odcinek szósty. Dzisiaj zbudujemy magazyn na niepotrzebne rzeczy. No, tutaj jest korytarz, tak jak w piątym odcinku, co budowaliśmy. A teraz wracam do domu. Poczekajcie. Dobra, już jestem, tylko musiałem zamknąć drzwi, bo mi przeszkadzały. Dobra. Przepalimy sobie też żelazo. Deszcz pada, wyśpijmy się. Aha, to jest dzień? Nie wiedziałem. Dobra, wybudujemy teraz skrzynki. Jedną też w domu. Dobra. Mamy. A tutaj niech się przepala żelazo. Dobra, może zrobimy magazyn z drewna brzozowego. Ten magazyn nie będzie jakiś duży. Sądzę, że drewno chyba wystarczy. No mamy już tak drewna.
Aha, bo ty, ja muszę inaczej ustawić tą skrzynkę. Może tutaj będzie stał. Dobra. Teraz robimy skrzynki. Zrobimy te skrzynki, które tutaj są. Dobra, są. Dobra, mam 4 skrzynki. Teraz jeszcze trzeba zrobić drzwi. <clears throat> Dobra, idziemy robić. What? Wygląda, jakby była jeszcze noc. A no już widać. Słońce gdzieś jest, nie ma. No więc zaczynam się zabudowanie. Gdzieś tutaj będzie stał. Dobra, i teraz bierzemy się. Spróbujemy zrobić jakiś ładny tam magazyn. Tutaj będą szkła. Na razie nie budujemy tutaj szkła, dlatego że jakbym chciał zmienić zdanie. Nawet mogę zbudować więcej tych skrzynek. Dobra. Ej. Dobra, może trochę to przyspieszmy. Dobra, już skończyłem. Tylko jeszcze dach musimy zrobić. Dobra, teraz skakujemy na górę. I teraz budujemy dach. Dach z kamienia.
Jeszcze ten magazyn będziemy ulepszać w kolejnych odcinkach. Dobra, mamy skończony magazyn. To byłby na koniec w tym odcinku. Zapraszam do oglądania kolejnych odcinków i łapkujcie i komentujcie, tak jak zawsze. Więc pa!